Hejka kochani, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku po prostu taki zwykły vlog. Tak jak zawsze w sumie. Yy, zanim przejdziecie do odcinka, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję tutaj na dole, zasubskrybuj mój kanał, żebyś yy, był na bieżąco z moimi filmami. Właśnie wstałam niedawno. Yy, jest już godzina jedenasta i jedenasta pięć, a ja niedawno wstałam, tak koło dziesiątej trzydzieści. Właśnie zauważyłam kolejnego przyjaciela na twarzy. Tragicznie to wygląda. Muszę ogarnąć pokój, bo jest w strasznie złym stanie. Właśnie będę go ogarniała. I ogólnie taki będzie, yy, cały dzień będzie taki luźny, bo nic nie będę robiła chyba. Tylko takie obowiązki posprzątać i takie tam. A o dziewiętnastej jadę na imprezę, taką szkolną. Będę się szykowała gdzieś koło szesnastej. Nie no, koło osiemnastej. Nie, to już za mało czasu. Koło siedemnastej będę się szykowała i pewnie zdam wam z tego relację. Bajo, do zobaczenia później. I pokój ogarnięty. Jest w miarę porządeczek. W ogóle chciałam wam powiedzieć, żebyście wpadli na mojego TikToka, bo wczoraj wstawiłam takiego TikToka, który się tak wybił. Tutaj jest nazwa, więc zapraszam was serdecznie. A teraz idę zjeść śniadanie. Pusty dom. Niesamowite.
I właśnie jestem gotowa. Tak oto wygląda mój makijaż. Moje włosy proste już wam pokazuję. Sukienka, tak? Ym, makijaż taki delikatny, tylko usta różowe. No i tak. Ogólnie mam czas w zapasie, więc nie ma co się śpieszyć. Tylko to to wygląda. Cała prosta sukienka tutaj. Ten i z tyłu ma takie rozcięcie. I to było tyle. A może coś nagram jeszcze na sali. Nie wiem. Zobaczymy. Zostawcie łapkę w górę i suba. To do zobaczenia później najwyżej.
Nie no, moja ciocia to powiedziała.
Na stałe! Na stałe, na stałe,